Dobra, już witam was w kolejnym odcinku. Wow, jaki slow mod. <laughs> Zagrajmy w Bionic Commando, <laughs> widzieliście to? Bo przed chwilą co dopiero Bandicam mi właśnie wyrzucił mnie na pulpit i musiałem teraz włączyć, to na pewno dlatego, dobra. A tutaj mamy kogoś, a nie, tamten już nie żyje, dobra. Tamtych to ze snajperki wtedy wzięliśmy, chyba pamiętacie, jeśli oglądacie na bieżąco serię. A teraz musimy wziąć snajperkę i ich tam dokładniej załatwić. Patrzcie, głowa im odpada, to jest dziwne. Dobra, okej. Okej, dobra. Tu ktoś jeszcze jest, ale już i tutaj, jeśli się nie mylę, będzie właśnie Polycraft.
Joe, are you there?
Yeah, go ahead.
To jest Polycraft.
You got anything that can deal with airborne bogeys?
I'll see what I can do.
Teraz nam prześlą jakiś transporter, abyśmy udało nam się właśnie załatwić tego Polycrafta. Bo z nim będzie trudno, patrzcie, on jest bardzo trudny. Więc musimy go wyłatwić.
Those polycraft don't stand up well to high-impact collisions.
E, właśnie, to Polycraft.
Smashing into them with something heavy, say a car or your ego, can make them lose hull integrity.
Mm, tak. E, teraz bierzemy sobie e, tam. Ojej, nie udało nam się. Teraz za bardzo nie wiem, co mam... Co mu tutaj mamy zrobić? A, bo tu się nacelowało tą bronią. Tylko jak? Już nie pamiętam. A, złą broń. Czym to było? Oj, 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 oj. Nie wiem co tu. Takie pytanie. No, co za bullshit. Można też go załatwić bronią właśnie, tak. Będzie nam ciężej, ale... Albo granatem też tak może. O! Dobra, nie wyszło nam coś. Nieważne.
Joe, I have the black box.
Mm, o Jezus, jeszcze raz to wszystko przechodzić.
This is Secretary Armstrong.
Dobra, wiecie co, ja wrócę, jak już to przejdę, bo to był w tamtym odcinku, więc wrócę, jak już to będziemy z Polycraftem.
We managed to get some coordinates from that black box. Some kind of enemy staging base. Proceed to the... Yeah, go ahead.
Dobra, już jesteśmy.
You got anything that can deal with airborne bogeys?
Polycraft już przele- przyleciał.
I'll see what I can do.
Okej. Okay. Już moją snajperkę straciłem. Co nieważne.
That there is a state-of-the-art Tarantula rocket launcher. Hold down the trigger to lock onto the enemy. Keep it human bit.
Tym się bardzo ciężko w głowę celuje, ale nieważne, że okej. To jest... Ajajaj, musimy uważać. Ajajaj, już nie chcę zginąć jak jak przed chwilą. Tam znowu musiał robić cięcie i to przechodzić od nowa.
Sorry, że zajmuję cięcie, ale musiałem. Wow, wow. Czemu tu się ich tak... Pamiętam, że tu trzeba było go jakoś tak nacelować, tylko jakoś czym to się robiło, bo już nie pamiętam nawet tego. Nie, jak to się robiło? Którymś z przycisków. No nie, musimy uważać. Dobra, wiecie co? Ja się pobawię tym. Gdzie on jest? Dobra, bum. I bum. Okej. Uff! Ta na mnie najlepiej, nie? O nie. Kurde, już po nas, bo nie mamy ammo. A tym ja nie umiem celować, to jest najgorsze. Czym to się celowało? Tam mamy transporter, ale to, to nic nie da na transporter. Czym to się robiło? Czym to się robiło? Już nie pamiętam, serio. Dobra. No. To jest bardzo trudne, tylko już to mi się kompletnie zapomniało, wam powiem. Dobra. Dobra, ja go nie umiem wziąć. Nie wiem, czym to się celowało. Bo to musiały być takie czerwone kropeczki na nim. Ale ja nie pamiętam już, co się to robiło. Dobra, nieważne, uciekniemy przed nim. Nie weźmiemy amunicji do naszej broni. Zrobimy takie coś. Teraz uwaga, bo właśnie wysłał nam pociski rakietowe. Teraz nawala do nas. O nie, już nie mamy ammo, kurde. No to po nas. Dobra, gdzieś tu musi być ammo, amunicja. O, jest. Super. O lol, o lol, o lol. Lol, lol, lol. Uwaga, musimy uważać. Dobra, już. Jest. O.
Deftly handled, Spencer. But you better get moving before more polycraft arrive.
Dobra. Udało nam się, tylko ja nie umiem nadal, ale to się dowiem niedługo. Już powinienem to niedługo wiedzieć. Dobra.
Okej. Oj, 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 oj. No tutaj, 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 tak, tutaj, dobra. Co to jest? To jest, a, to jest transporter, czy co to jest? A, to jest to, okej. Okay. Hahaha. Jest piękne. Widzieliście, jak go fajnie podrzuciło? Mogłem go F-kiem wziąć też. F. Wyłączenie pola minowego. Okej. Teraz spłyniemy tam. I tam chyba spotkamy, jeśli się nie mylę, pewną panią. A nie, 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 to nie ten level, sorry. Okej. Okej, dobra. Oj, oj, oj. Dobra, wczytywanie. Mhm. I jedziemy kolejny raz. Dobra, tu niedługo już mi się zakończy odcinek, ale zrobimy zaraz nowy. Tak pięć odcinków na dzień ja robię z tego. Tak z dziesięć pięć zależy, kiedy mi się chce grać też. Czasem wolę sobie zagrać w Ghost Recona. Na przykład o Nvidia tam mamy. Nvidia, dokładnie tak, taka wymowa jest chyba dokładnie.
Have you heard anything about the intruders?
A tutaj są chyba, tam są.
What? More than one? An entire squad of our guys got killed. Of course there's more than one.
Tam są, o. Aha, tam oni są schowani. Dobra, nieważne. Uj, masz kamieniem. Ha, ha, ha. Dobra, boom, headshot, boom, boom. A, headshot, dobra. Play Boston, M S C A. Dobra, musimy iść do transportera. Więc uważajmy. Tyk, okej, mamy coś. To jest to. To fajne. Mieliśmy tutaj się wcześniej. Nie, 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 nie. Musimy uważać. No, z czego się. Bum. No kurde, nie wyszło mi w powietrzu. Chciałem nim probyć. Patrzcie, F-combo. Bingo! Lubię te teksty. Jego. Fajne, są bardzo fajne. Dobra, granat ja lubię. W tej grze granaty to naprawdę są rozwalające. O matko, ile ich tam jest.
Okej. Teraz mam znowu tą broń. Transporter nasz i Polycraft. Fuck. Nienawidzę polycraftów niszczyć. Jakbym umiał niszczyć, spoko, ale nie umiem. No bo już nie pamiętam, czy to się robiło też dobrze z dachu. LOL! Hahaha! LOL! Wczepiłem się do niego niechcąco. Sorry, Polycraft, nie musiałem.